Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Hmm.
Witamy w programie Voice Kids. Dzisiaj zobaczycie utalentowanych piosenkarzy.
Mamo, mamo, moim największym marzeniem jest wziąć udział w Voice Kids. Chcę wszystkim udowodnić, że umiem śpiewać. O, kochanie, to jest wielkie marzenie. Mamo, mamo, proszę, daj mi spróbować. Jeden, jedyny raz. Ja i tak jestem sama. No proszę, mamo. I może tam nawet przyjaciół poznam. Ale kochanie, przecież wiesz, nawet jeżeli ci pozwolę, to droga do Blind Audition nie jest prosta i bardzo daleka. Proszę, mamo, to jest moje bardzo wielkie życzenie. Selina, zrozum, to nie jest tak łatwo. Jest tam bardzo dużo utalentowanych dzieci. Będę dużo ćwiczyć. Obiecuję. No dobrze, ale musisz naprawdę ciężko pracować. Zrobimy film, w którym się przedstawisz. Mhm. Tak, tak, mamusiu. Jesteś najlepsza, kocham cię. A więc, Selina, musimy najpierw tu te formularze wypełnić, a następnie zajmiemy się tym filmem, w którym się przedstawisz. Mhm, tak. A teraz się uśmiechnij, zaśpiewaj twoją ulubioną piosenkę. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Świetnie, kochanie. Teraz wyślemy i poczekamy na odpowiedź. Tak. Dwie godziny później. Co jest, mamo? <laughs> Mam bardzo dobrą wiadomość. Wiadomość? <laughs> Zostałaś przyjęta! Naprawdę? Nie wierzę! Jakie szczęście! No to codziennie ćwicz, żebyś była super na casting przygotowana. Oczywiście, że będę ćwiczyć. La, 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 la. Dwa tygodnie później. Cześć, jak się nazywasz? Ile masz lat i gdzie mieszkasz? Nazywam się Selina, mam osiem lat i mieszkam w Opolu.
Okej, super. No to proszę, zaczynaj śpiewać.
Ty chyba wiesz, że śpiewasz bez podkładu muzycznego. Chcemy się koncentrować tylko i wyłącznie na twoim śpiewie.
Tak, będzie też nam łatwiej podjąć decyzję.
Rozumiem. Selina, dasz rady.
No, jeszcze raz głęboko odetchnij. No dobrze, zaczynam. Nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy z tej przyczyny. Zrodzili. O, Selina, masz piękny głos. Serdecznie cię witamy na Blind Audition. O mój Boże, co? Jestem taka szczęśliwa. Moje marzenie się spełnia. Dziękuję i pa pa. Pa, Selina. Mamo, udało mi się! Dostałam się do Blind Audition. Zobaczę ich wszystkich. Vincenta, Lenę, Michi, Smudo i Alvaro. Kochanie, bardzo się cieszę. I będę w telewizji, mamo. To powód, żeby świętować. Chodźmy coś zjeść. Tak, mamo! Dasz rady. Nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy z tej przyczyny. Zrodziliśmy się bez wprawy i pomrzemy bez rutyny. No, Boże wielki, nie! O, cześć! No powiedz, jak się nazywasz? Ile masz lat? I skąd do nas przyjechałaś? Na imię mam Selina. Mam osiem lat i przyjechałam z Opola. O, Selina, osiem lat. Gdybym ja wiedziała, ile masz lat, to bym się z pewnością odwróciła. Wiesz, w kilku miejscach nie śpiewałaś jeszcze pewnie, dlatego się nie odwróciliśmy.
Selina, ale to nie żaden problem, bo jak będziesz dalej ćwiczyć, to będziesz coraz lepsza. I jestem pewny, że jak za dwa albo trzy lata tu przyjdziesz, to się cała nasza czwórka odwróci.
Okej. Oj, proszę, nie płacz.
Proszę, proszę.
<laughs> Dziękuję.
No, a teraz postarajmy się o inny nastrój. Selina, ty bardzo dobrze śpiewałaś. I wydaje mi się, że widownia też tak sądzi.
O. Selina, może chciałabyś usiąść w którymś z foteli?
Kto z nas jest twoim ulubieńcem?
Lena. O! Jesienią idę na twój koncert. O, tak, naprawdę, no to bardzo się cieszę. I wiesz co, jak masz ochotę, to możesz nawet na backstage przyjść i spędzić tam trochę czasu. Wow, ale by było fajnie. <laughs> Ależ oczywiście. Dziękuję, Lena.
I nigdy się nie poddawaj. Poćwicz kilka lat i zobaczysz. I wierz w siebie.
Mhm, dobrze.
Zdjęcie chcesz?
<laughs> Tak.
Oklaski i brawa dla Seliny! Dziękuję. Kochanie, byłaś wspaniała. Nie, mamo, nie byłam. To obojętne, tak daleko zaszłaś. Poza tym słyszałaś, co Vincent powiedział. Ćwiczyć, nie poddawać się i wierzyć w siebie. Tak, mamo, spróbuję za dwa, trzy lata jeszcze raz. A teraz będę cały czas ćwiczyć. Dobrze, ale najpierw przerwę sobie zrobimy. Okej. Zniszczyłam wszystko, zepsułam. Dlaczego? Tak o mnie wszyscy w telewizji widzieli. Wszyscy mnie wyśmieją, bo nikt się nie odwrócił. Jestem po prostu głupia. Po co tam poszłam? Kochanie, ja słyszałam, jak ty o sobie mówiłaś. Czy ty nie widzisz, jak daleko doszłaś? <laughs> Moja córeczka. Tak, córeczka, która ośmieszyła się w telewizji. Najpierw zostałaś wybrana, a potem na castingu przeszłaś dalej. I śpiewałaś w telewizji. To niesamowite, jestem z ciebie bardzo dumna. Tak samo jak jurorzy. No a dlaczego się nie obrócili? Słyszałaś, powiedzieli, że w kilku punktach byłaś jeszcze niepewna. Ale słyszałaś też, że jak będziesz dalej pilna i ćwiczyć, to cała czwórka się obróci. Też tak myślisz? Tak, ale ty musisz w siebie wierzyć. Z przekonaniem i wiarą w siebie. Wszystko może się udać. Mhm, masz rację, mamo. A jak jakieś dzieci będą się wyśmiewały, to nie będę zwracała uwagi. Mhm, dokładnie tak. Przygotuję nam coś do zjedzenia. Wow, co? Chyba nie wierzę. Ty, ty chyba byłaś na Blind Audition. Widziałam cię w telewizji. Wiesz, szkoda bardzo, że nikt się nie odwrócił. Bo moim zdaniem śpiewałaś super. O, dzięki. E, co robisz? Ćwiczę. Ćwiczę codziennie. Bo za dwa, trzy lata znowu chcę tam iść i mojego szczęścia spróbować. Tak, to jest dobre podejście. Też bym chciała być taka jak ty. Hmm, chyba nie masz czasu, żeby się z nami pobawić, co? O, pytasz się, chcę się z wami bawić? No pewnie. <laughs> Tak, w ten sposób mnie jeszcze nigdy nikt nie zapytał. Niestety. Pewnie, że się chcę z wami bawić. Może w weekend, co? Tak, w weekend. Umówione. <laughs> Już się bardzo cieszę. Ja też.
Zleciało dużo czasu. Selina była pracowita i codziennie ćwiczyła. Była bardzo gorliwa i zdyscyplinowana. A przysłowie to jest znane. Bez pracy nie ma kołaczy. Trzy lata później. Mamo? Kochanie, tak, zaraz jesteśmy. Boję się. A co jak tym razem znowu się nikt nie odwróci? To ta ciężka praca była na darmo. Selina, ty naprawdę nie musisz się bać. Zaufaj sobie, wierz w siebie i dasz rady. Poza tym tyle ćwiczyłaś. Hm, więcej zrobić się nie da. Zawsze dodajesz mi otuchy, jak dobrze, że cię mam. Mua. Godzina później. Kto mi tuż przed snem nucił bajki bye bye i kto przybiegał z psem, kiedy maił się maj? Kto wybaczał mi każdą złość, każdy błąd, gdy kryłam wielkie łzy w domu najmniejszy kąt. O, nie wierzę. Hej, serdecznie witamy. A jak się nazywasz? Cześć, na imię mam Selina. Mam jedenaście lat i mieszkam w Opolu. Trzy lata temu już tu byłam, ale niestety nikt z jury się nie odwrócił, ale nie chciałam się poddać. I spróbowałam jeszcze raz. A, przypominam sobie. <laughs> A ty, Vincent, mi powiedziałeś wtedy, że mam wierzyć w siebie i się nie poddawać, dużo ćwiczyć i jeszcze raz spróbować. To mnie zmotywowało. <laughs> Dzięki. No chodź.
Cieszyłbym się, gdybyś do mojej drużyny przyszła.
Nie, Vincent, wydaje mi się, że ona bardziej lubi po polsku śpiewać.
Okej, Lena, na szczęście ona zadecyduje. Selina, może ty już wiesz, do kogo chcesz pójść?
<laughs> Tym razem to jest trudna decyzja. Szczerze mówiąc, nie wiem. W domu nad tym głęboko myślałam, ale nie jestem pewna. Selina, ja specjalnie dla ciebie napisałam piosenkę. Mam zaśpiewać? Naprawdę? Wow, tak! Jak chcesz usiąść na moim fotelu. Selina, masz wielki talent, twój śpiew jest znakomity. W mojej drużynie każdy cię lubi.
O, dziękuję bardzo. <laughs> Proszę, decyzja należy do ciebie.
Selina, i co? Podjęłaś decyzję?
Proszę, nie bądźcie na mnie źli. Ja was wszystkich lubię. Ale mogę tylko jeden team wybrać. Aha, zamieniamy się w słuch.
Mów, nie zwlekaj.
Idę do Vincenta.
Dziękuję, Selina. Cieszę się. Na pewno tej decyzji nie pożałujesz. Ja jeszcze coś dla ciebie mam. Mały prezent, poczekaj.
O, to dla mnie?
Mm, tak, może ci się przyda.
<laughs> Tak, dziękuję, Vincent.
A teraz wielkie brawa dla Seliny!
<laughs> Dziękuję bardzo. Selina zaraz powinna być. Od razu jak zobaczymy ją na moście, wołamy niespodzianka. Tak!
Niespodzianka!
Niespodzianka! <laughs> Co? To wszystko dla mnie? Tak, kochanie, ale sama tego nie zrobiłam. Twoje nowe koleżanki pomogły. Koleżanki? Tak, te wszystkie tu osoby trzymały za ciebie kciuki. Selina, tak, ty tak ładnie śpiewałaś. O, dzięki, jestem taka szczęśliwa, że przeszłam dalej. Jurorzy wszyscy się obrócili. Córeczko, jestem bardzo dumna z ciebie. Dziękuję, mamo. Moje marzenie się spełniło. Hej, na co czekamy?
Świętujemy i śpiewamy.
<laughs> Tak.